Witam w kolejnym odcinku Tajemnic Kryptowalut. Dzisiaj odcinek newsowy. Porozmawiamy sobie o ciekawych możliwościach, które pojawiają się na rynku. Porozmawiamy o Chainlinku oraz o tym, co nadchodzi w Chainlinku. To i wiele, wiele więcej w dzisiejszym odcinku Tajemnic Kryptowalut. Jeżeli moja twórczość Ci się podoba, łapeczka w górę, pozytywny komentarz pod filmem, suba i dzwoneczek i przechodzimy do tematu. Zapraszam serdecznie. Jeżeli chcesz kupić lub sprzedać swoje kryptowaluty za gotówkę, polecam Tobie sieć kantorów Cashify dostępnych w całej Polsce. Bez problemu znajdziesz kantor w pobliżu Twojego miejsca zamieszkania. Na hasło Tajemnice Kryptowalut otrzymasz zniżkę przy transakcji. Serdecznie polecam. Zapraszam również do grup tematycznych Tajemnice Kryptowalut. Na grupach znajdziesz najświeższe informacje, newsy oraz wydarzenia z rynku kryptowalut, a linki do tych grup znajdziesz w opisie tego filmu. Ok, przejdźmy do wykresu. Dzisiaj sobie weźmiemy na widok, na tapetę tak naprawdę tylko trzy albo aż trzy kryptowaluty. Będzie to Bitcoin, Ether i Chainlink. Jeśli chodzi o Bitcoina, który jest tak naprawdę królem rynku kryptowalut i nadaje narrację i nadaje tak naprawdę kierunek, bo jeżeli Bitcoin spada, to wszystko spada, jeżeli Bitcoin rośnie, no to raczej alty też rosną, oczywiście może nie od razu po sto procent, ale, ale na pewno nie spadają, nie? Na pewno nie w pierwszym ruchu wzrostowym. W każdym razie um, jesteśmy już po ładnych kilku, bym powiedział, tygodniach wzrostów i na Bitcoin, i na altach i w tym momencie wpadliśmy, bym powiedział, w coś, co śmiało można nazwać konsolidacją, z której e, przydałaby się korekta. Wielu, wielu wieści tą właśnie korektę, nawet niektórzy mówią, że do tej strefy zielonej tutaj zjedziemy dwadzieścia osiem tysięcy, tak, trzydzieści tysięcy to jest taka psychologiczna granica. Niektórzy uważają, że trzydzieści już nigdy nie zobaczymy, tak. Generalnie narracje są przeróżne. Ja jestem jednak fanem tego, że tutaj korekta by się przydała, no ale jak widzimy, rynek jest dosyć silny, ona nie bardzo zachodzi. Spadło tam tysiąc dolarów czy coś. No i dzisiaj znowu odbijamy, mamy trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt, zobaczymy trzydzieści, trzydzieści siedem tysięcy pięćset, przepraszam, jedno zero mi się pomyliło. Zobaczymy, czy pod trzydzieści osiem podejdziemy. Niemniej jednak wszystko wskazuje na to, że jest to początek, już taki no, konkretny początek cyklu wzrostowego. Jeżeli ktoś robił D C A, mądre D C A w momencie, gdy o tym mówiłem, myślę, że jest zadowolony. Praktycznie, no, jeżeli kupował wiele kryptowalut, no to raczej co by nie kupił, to raczej wzrosło od tamtego czasu. Chyba że coś padło, no ale właśnie dlatego mówię, kupować wiele kryptowalut, no bo wtedy nawet jak kupisz ich dwadzieścia i jedna ci padnie, chociaż nie, nie słyszałem w ostatnim czasie, żeby jakiś normalny projekt się wykrzaczył, chociaż wszystko możliwe.
Nie mówimy o shitcoinach, ale normalny projekt raczej w ostatnim czasie się nie wykrzaczył chyba żaden. Chyba że coś, coś pamiętacie, to napiszcie proszę w komentarzu. W każdym razie, jeżeli ktoś kupował na przykład dwadzieścia normalnych projektów, normalnych altów, no to one poszły po prostu raczej wszystkie do góry. Jeżeli nawet by jeden upadł, no to i tak dziewiętnaście raczej odrobiło tą stratę i jeszcze dało zarobić. To jest właśnie piękno kryptowalut, jeżeli się skupuje dołki, tak? Ja oczywiście mojego D C A jeszcze nie zamykam, nie poprzestaję, raczej kontynuuję, zwłaszcza w takich niepewnych okresach, jak było teraz, tak? Jak wczoraj mieliśmy przykładowo czerwoną świecę. Generalnie fajnie się kupuje na czerwonych świeczkach, gdy to spada. Co nie znaczy, że nie może spaść jeszcze niżej i jeszcze niżej. No po to jest D C A, żeby dollar cost average, czyli uśrednianie ceny, żeby skupować kilkakrotnie, nie? Na tym to polega. Osobiście chciałbym, żeby ten bitek zleciał, żeby nam wszystkie alty jeszcze poleciały, ale na razie się za bardzo na to nie zanosi. Ten rynek jest jednak bardzo, e, bardzo silny, tutaj widzimy. No zobaczymy, ile tej siły jeszcze zostanie, tak? Tutaj naprawdę jesteśmy w takiej sytuacji, że głupio to zabrzmi, ale albo w górę, albo w dół, nie? Dosłownie. Szczerze nie lubię takich okresów, myślę, że nikt nie lubi, bo jest bardzo niepewny. Ale takie okresy też się zdarzają i trzeba mieć na nie ustaloną z góry strategię. Jeśli chodzi o Ethera, jest bardzo podobnie, aczkolwiek tutaj bardziej jeszcze jesteśmy w tej dużej strefie podażowej. Oczywiście jesteśmy na time frame'ach jednodniowych. Jeżeli tutaj spadniemy, to są dla mnie też strefy zakupowe moje. Dosyć szeroka jest ta strefa, bo od tysiąca ośmiuset do tysiąca sześciuset. Aczkolwiek szczerze, no zobaczymy. Dużo też zależy od Bitcoina, bo jak jedno zjedzie, to i drugie zjedzie. Zobaczymy. Tutaj chciałbym to również skupować. Myślę, że to by było całkiem przyjemnie sobie tutaj kupować Ethera, co oczywiście nie znaczy, że, kup-, że nie kupowałem go niżej, nie? Um, ok. I król w sumie dzisiejszego odcinka, na którym będzie dużo się działo, o tym dowiecie się w dalszej części odcinku, odcinka, Chainlink. Tak? Chainlink, który też zanotował po prostu hardkorowe wzrosty, bo od siedmiu dolarów, powiedzmy tutaj ten, ten wykres był mega wypłaszczony, tak? Nawet w sumie jeszcze niżej był wypłaszczony. Um, tutaj był, można powiedzieć, że dołek w tych okolicach pięciu dolarów, później był wzrost, znowu korekta. Zwróćcie uwagę, zwłaszcza jeżeli jesteście gdzieś tam nowi na rynku krypto, rynek nigdy nie porusza się tak o, do góry, nie? Zawsze jest, zawsze są te korekty, tak? Ruch, korekta i dopiero tutaj można powiedzieć paraboliczny ruch do góry. I tutaj kolejny, tak? Tu, tutaj, no dobra, to nazwijmy to całym ruchem, paraboliczny ruch do góry o dziesięć dolarów, czyli tutaj można było zarobić naprawdę, naprawdę grubo ponad razy dwa na Chainlinku. Fascynujące jest to, że Chainlink jest market capem bardzo dużym, tak? Bardzo duży market cap, a tak duże wzrosty, no właśnie. Zaliczył też korektę, po każdym mocnym wzroście przydatna jest korekta, tak? Do tych powiedzmy trzynastu, obecnie Chainlink kosztuje w okolicach czternastu dolarów, tak?
No, przed Chainlinkiem jeszcze naprawdę bardzo dużo fajnych rzeczy i tutaj ten projekt, no ciekawe jest to, że on nie upadł, on bardzo mocno się rozwija i kto wie, czy nie zawojuje najbliższej hossy, nie? A na pewno jeżeli się narracja nie zmieni, jeżeli nic się nie zmieni, no to tutaj on naprawdę będzie odgrywał ważną rolę i Chainlink jest jedną z ciekawszych pozycji w portfelu. Dajcie znać, czy Chainlinka macie i ewentualnie co z nim robicie, jaki macie na niego plan. Dobra, przechodzimy do dalszej części odcinka. Pojawiło się ciekawe rozegranie. Rozegranie tokena Phemex. Generalnie czym jest Phemex? Phemex jest giełdą. Czy będę ją omawiał? Być może będę, ale na razie bym chciał się skupić na samym tokenie w pierwszej kolejności. Tutaj generalnie jeśli chodzi o tą giełdę, chodzą słuchy, że jest zaniżony trading volume i jest zaniżony ten market cap, ale generalnie muszę jeszcze przy tym pogmerać, po, poszukać bardziej, bo tak jak mówię, są to na razie plotki, chociaż w każdej plotce jest ziarno prawdy, a tak jak wiemy, kupuj plotki, sprzedawaj fakty. I teraz jest to jedyna, albo generalnie jedna z niewielu giełd, która nie ma jeszcze tokena. Ten token dopiero wychodzi. I tutaj można się nad tym pochylić, bo być może będzie to bardzo ciekawe rozegranie. Tutaj warto poczytać sobie o tej aukcji, bo jest to sprzedawane, token jest sprzedawany w formie specjalnych aukcji i tutaj generalnie macie zasady, które warto sobie przeczytać, żeby to odpowiednio przyswoić. Myślę, że kto się tutaj załapie na to, może, o ile oczywiście nie będzie cena jakaś, nie wiem, sto dolarów czy coś, jeżeli będzie to w miarę przystępna cena, to może to dać fajnie zarobić, po czym nastąpi pewnie zrzut, jak to często bywa. Ale właśnie te zrzuty, moim zdaniem, warto może być łapać, tak? Ja przynajmniej zamierzam je łapać, Wy nie musicie, to nie jest żadna porada inwestycyjna, ale zamierzam łapać te dołki, łapać te zrzuty z tego względu, że Phemex może okazać się bardzo dobrym betem również pod hossę, pod tokeny giełdowe. Tak? Ja generalnie będę chciał mieć coś nowego, bo tak jak wiemy, rynek lubi nowe rzeczy i Phemex jest no, jedyną nową giełdą, która mi tak naprawdę przychodzi do głowy. Ok, mam tokeny Bybita, mam tokeny też innych giełd, ale chciałbym mieć coś nowego. Phemex tutaj idealnie wpasowuje się w tą narrację i na pewno będę chciał ich tokeny sobie skupować. Zobaczymy po jakich cenach, po ile tutaj się wszystko jeszcze okaże. Niemniej jednak aukcja jest dzisiaj o godzinie dwudziestej. Wy to będziecie oglądać ten filmik prawdopodobnie o dziewiętnastej, więc macie czas, żeby jeszcze zareagować, jeżeli kogoś oczywiście to zainteresuje, bo nie każdego musi. Ja generalnie będę, będę obserwował tą aukcję, zobaczymy po ile tutaj będzie cena na żywo, że tak powiem, a później będę chciał na pewno skupować dipy po ewentualnym zrzucie, bo myślę, że ten zrzut nastąpi. Po co w ogóle ten token jest? Po to chociażby, że giełda, giełda będzie wypłacała pewnego rodzaju zyski za trzymanie tego tokena. To już jest coś interesującego. Wiele w sumie giełd działa w podobnym formacie, więc ja w czymś takim będę chciał wziąć udział. Zobaczymy jeszcze w praniu, jak to wyjdzie. Dla Was zostawiam informację. Dzisiaj na moim Twitterze, a właściwie na moim X, Tajemnice Kryptowalut, napisałem, właściwie napisaliśmy tutaj krótki wątek na temat właśnie Chainlinka. Generalnie, jeśli chodzi o Chainlink, bardzo łatwo zobaczyć pewne podobieństwa z bardzo bliskim mi projektem. Ale teraz do rzeczy. Jak sobie tutaj wejdziemy w załączony link przekierowujący do kolejnego tweeta, to zauważymy pewne, pełne szczegóły dotyczące stakingu, który właśnie wchodzi na Chainlink. Generalnie ma to wyglądać w taki sposób, że dzisiaj, właściwie dzisiaj, gdy ja to nagrywam, jest tak zwana migracja, tak, ze stakingu jeden zero na staking dwa zero, która będzie trwała około dziewięciu dni. Właściwie możemy sobie włączyć tego Chainlinka głównego, proszę bardzo. E, około dziewięciu dni, tak, jest to nine days migration. E, I co ciekawe, później, jak to się skończy, ten, ten dziewięciodniowy tutaj, e, powiedzmy, pakiet migracyjny, przechodzimy do okresu, w którym będzie early access, tak, dla stakerów, czyli e, osoby, które w pierwszej puli stakeowały Chainlinka, tak, bo wiecie, że tam była pierwsza pula jakiś czas temu, która otworzyła się dosłownie na chwilę i chyba w dwie godziny to zostało zamknięte, w dwie godziny to zeszło, bo tam było do, do wyczerpania zapasów, że tak powiem, był na to limit. I te osoby, które brały udział w pierwszej tej turze, teraz mają early access, czyli one przystępują pierwsze. Później będzie, tak jak tutaj widzimy, jedenastego grudnia już dla wszystkich, czyli General Access, główny dostęp, czyli dla wszystkich, którzy będą chcieli z tego skorzystać, tak? I tutaj nie ukrywam, że moim zdaniem będzie tutaj ciężko się dostać na ten General Access, jeżeli ktoś z tego jeszcze nie był w early, ale myślę, że będzie warto. Dlaczego? Dlatego, że na Chainlinku budują się projekty i oni sami się tym chwalą, że siedemdziesiąt procent projektów budowanych na Chainlinku już przeznacza powiedzmy trzy do siedmiu procent swojego, swoich tokenów, swoich supply na potencjalne airdropy dla swoich stakerów, tak, dla stakerów Chainlinka. Wygląda to bardzo, bardzo ciekawie. Widać, że tutaj ewidentnie wzorowali się na Atom Cosmos. Ja tutaj to też podkreśliłem w moim wpisie, że bardzo to przypomina Atom Cosmos, który bardzo dobrze wynagradzał ludzi, którzy stakeowali Atom projektami, które się airdropowały na właśnie tym ekosystemie i generalnie no, tutaj mój kanał zaczął się od Atom Cosmos i bardzo fajnie dało to zarobić. Często wielokrotność inwestycji w sam Atom, więc można powiedzieć, że tokeny Atom mieliśmy za free, więc był to genialny, genialny ruch. Czy tak wydarzy się na Chainlinku? Nie wiem.
Ale szczerze mówiąc, wydaje się, bardzo dużo na to wskazuje, że może to być lepsze i mocniejsze. Wiem, jak to brzmi, tak. Lepsze i mocniejsze. Czy tak faktycznie będzie? Nie wiem. Okaże się, ale dużo rzeczy na to wskazuje, chociażby kapitalizacja Chainlinka, chociażby rozwój Chainlinka. Zwróćmy uwagę, że Atom niestety, zwłaszcza dla mnie, ale został trochę zapomniany, pominięty, już ten hype na Atom się skończył. E, mówiłem o tym, że może Celestia, airdrop Celestii trochę podniesie Atom. Tak się wydarzyło, jednak nie aż tak bardzo, z racji tego, że tak jak wiemy, każdy projekt tworzony na ekosystemie Cosmos jest oddzielnym bytem. I tak samo właśnie było z Celestią. Celestia też jest oddzielnym bytem. Trochę to ok, wpłynęło powiedzmy hypem na Atom, na Kosmos, ale jakoś nie tak za bardzo, nie tak bardzo, nie? Więc Celestia żyje swoim życiem, a w Atomie oczywiście zachodzą zmiany, tam teraz zredukowali procent inflacji, tak, żeby, no ratują to jak mogą generalnie, ale ciężko jest podnieść ten hype. A wszyscy wiemy, że w tym momencie w Chainlinku jest ten hype, bo tutaj się dużo dzieje. Pojawiały się też pewne plotki, jakoby miałoby się naprawdę coś dużego wydarzyć, jeśli chodzi o Link, o Chainlink. I dajcie znać w komentarzach, jeżeli macie ochotę, czy tutaj na YouTubie, czy w tym właśnie twitterowym wpisie, czy wiecie, co ja mam na myśli, bo powiem o tym prawdopodobnie w następnym odcinku albo za kilka odcinków, ale generalnie chodzą na razie plotki, a jak wiemy, w każdej plotce jest coś, coś prawdy, tak? Kupuj plotki, sprzedawaj fakty. Chodzą plotki, że na Chainlinku ma za kilka, może kilkanaście miesięcy wydarzyć się coś bardzo, bardzo dużego. Zobaczymy, czy te plotki się potwierdzą. Dobra, tyle jeśli chodzi o Chainlink. Przechodzimy do dalszej części odcinka.